Nauczę cię wkładać paluszka do dupci.
Paluszka, Jasper Paluszek. Siema łysy. Siema ten, bohaty.
Pokazałem ci kuchnię, a teraz pokój i łóżko, w którym będziemy razem sypiać jak mąż i żona. To pisałeś do jedenastolatki.
O, to akurat, to akurat nie moje słowa.
Bez kitu. Nie róbcie invade'a, bo to będzie G G I'm done. Lepiej nie róbcie. Nie, nie, nie. No i robią.
Pokażesz mi swój biust goły, to są tak zwane cycuszki.
Grzywka. Oj, płocka grzywka. Ej, widzowie, mamon w enemy jest, patrzcie. Pup eater. No mamon na szako, patrzcie. Gównojad. No był, pamiętam. Ale widzowie, patrzcie, gównojad. No mamon na szako. Mamon znowu kontakt był w Busterze. Pewnie walni invade level pierwszy na szako. Gównojad. Fajny giepek. Frajerskie beczki level pierwszy.
Z głupoty chyba.
Ale git, zaczął z beczek, nie ma Q. A bez Q ten jest mrakiem totalnym ten giepek, nie wiem po co zrobił. On tym startem z beczki bardziej zintował niż ten. Niż zyskał.
Po co kazałeś dziewczynce trzynastoletniej wkładać sobie
Jak to było? Jak... Przeklęć po katolicku, widzowie, katolickie przeklinanie.
Nie wiem, dlatego się pytałem, czy na obiad, bo miałem na myśli, miałeś dziewczynka.
Do kroćce twór beczek, bez kitu.
A może miałeś
Kulturalny gangplank, boży. Do kroćce twór beczek. Albo chuj po prostu. Bez kitu. dziesięć golda z beczki? Prawie jak minion.
Męża. Ktoś mi polewa kolejną szklankę, a shisha leci tutaj z ust do ust. Jak masz ochotę na fajne cycki, z chęcią podpiszemy twój bujny biust. Gang Albanii, styl kozak, w albańskim raju zasiadam kozak. Więc nie podskakuj bardzo wysoko, bo dziewięć osób na butach i nogach. Bo za chwilę filmu koniec, końcowy napis i bomby i bye bye.
Masz w lodówce marchewkę? Włóż ją do muszelki.
Jak masz na imię? Okej. Co robiłeś?
Recall do bazy. Tepek na topa. Breakuję wave'a i mam Swifty jeszcze. Gitara jest. Jeden wave te czy te to chuja robi różnicę. A z bucikami będę mega szybki.
Włóż dwa paluszki razem.
Giepek co beczki wystrzela.
Powoli wkładaj do muszelki. Dasz radę?
Wszystkie beczki zużył. Wiecie co, widzowie? Trzeba wysnajpić tego, Lucky Steve'a na G P ku. I mu beczki wszystkie niszczyć na topie. <laughs> Ale by się wkurwił, bez kitu. Wszystkie beczki na linii by stracił.
Dziecko teraz pisze, że ma jedenaście lat.
I by yy, powiedział, taka jakaś totalnie broken jest, bez kitu.
Zakładasz, to dobrze. Możesz uprawiać seks.
<laughs> Jak w Rosji, no bez kitu. Ruski Slarbaka. Z Choroszczy. Ale patrzcie, ten gość ma jedną G P K. Ma ikonkę, ma skinka. To nie jest pierwszy lepszy G P K. Ej, właśnie, ten G P K zużył beczkę. Znaczy, no nie beczkę, chuj z tą beczką. On zużył flesza swojego.
O! Ucieknę? Nie! Ignite'a ma! Ty kurwo frajerska, mamońska, gównojadzie, no patrzcie. Pup Eater zjebał mi Ignite'a. No gównojad. dwa zero Shaco. Śmiechu warte.
Pitkę bym ci całował i lizał językiem. Lizanie to sama przyjemność. W tym momencie podjechały tutaj dwa samochody policji z Bielska-Białej. Naszym obowiązkiem jest przekazać w ręce policjantów.
Czy mam Versus? No nie mam, nie mam. Giepek ma piętnaście procent na kryta. Klika Q, kryt. Fajny ludzik Gangplank. Shin plus kryt z Q. Polecam tego ludka. On mi cały damage jaki bije to właśnie z tych yy, z Q, a nie nawet z beczek. No patrzcie, jeszcze tylko wywala się ten Giepek. Piknij G P K w Kayle, dostań stompa.
Giepek zużył trzy beczki. Boże! No widzowie, wy to widzieliście? Dwa kile wpadły. To tak po prostu na pstryknięcie palca. Uwielbiam ganki od Shaco. Shaco robi ganka, oddaje ci golda. To jest live czy pras... To jest co? Relive? Jaki relive? Restream? Że nie, to nie jest restream. Prawdziwy light. Nie reguluj monitora, to nie jest relive. G G? No G G już jest, Giepek może i siawka. Jak ja mam cały item teraz nad nim. Cały ząb Jaspera widzowie złożyłem, czajcie to? Ząb Jaspera w tej minucie złożyć. Boże, jeszcze beczka mi nie siadła. Dobra, ubijcie go, ubijcie go. Ja nie dogonię. Pyk, pyk. Powiem tak, tower mnie podkusił z tym hitnięciem. Plus no, srakański ten, Guardian z healkiem. Recall do bazy, bo mnie Rakan goni. Nie ma co gridować. O, Enget jeszcze gada z jakimiś kolegami swoimi. Na tym, na tym czacie. To pewnie jest ten Rusek, któremu Enget chciał nasikać do herbaty, bez kitu. Tam gorzej nawet to było, nie pamiętam już dokładnie. Ale widzowie, nie polecam, nie polecam streama Engeta, on tam jakieś donaty puszcza bardzo dziwne. Alerty jakieś płockie ma. Nie polecam tego streamera. Chujek z niego jest. Chciał mnie zbanować. Zabonować mnie chciał. Bez kitu. Chciał mi kanał zbonować jak ten, jak F M S-a plus dziewięć zbonować, bez kitu.
Patrzcie, widzowie. Solar Baka po roku w Płocku. O Boże, zabił mnie ten tower jeszcze. No to jest pojebane. Tower zawalił mi tysiąc trzysta punktów obrażeń. I tak będzie git, bo towera teraz straci. Towera straci. Straci wave'y pod towerem, no. A ten Shadowak mi nic nie daje G P K-owi. Bo dostaje stompa tak czy siak. On ma powietrze zbanowane tymi petami, no bez kitu. Czu, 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 dobra. Ezik puszuje bota, którego nawet nie weźmie, a ja puszuję topa. Zabieram topa tier dwójeczkę. Nie opala mi się iść w bota, bo nie jest jakiś na bota na Zaję i na Rakana. A na G P K mogę na, na G P K mogę nawet na tier dwójce grać już. I go niszczyć. Popatrzcie, blue stoi, co nie? G P K, sorry, ale ja jestem lepszy. Bez kitu. Chłop nie za polskiego, a ma, a ma u ciebie czterdzieści godzin? Uuu, G P K spierdala. Frajer G P K. Bym go zabił, ale nie Ameryki, no to nie ma co go pod towerem klepać, tak na odpierdol. Ucieczka! Bo goni mnie Shaco. Ucieczka, ucieczka, ucieczka! Escape. Ej, to jest Blezracik. Eko, pomożesz nam? Eko! Eko, Eko! Eko! O Boże, on tu wstepnie do towera. Eko ma wyjebane. Teraz pytanie, gdzie jest Shaco? Czy Shaco bierze Grompa? O, brał Grompa, patrzcie! Gdzie on jest?
Boże, piętnaście H P! Schodzi do mnie Xerath i Srako ucieka na low H P. W tym czasie moje co robi? Ten Ekko, nic nie robi. No nie wiem, ja mam team pełny botów. Xerath zdąży uciec, zabić Gravesa i jeszcze pomóc na Tymo. Jak ja patrzę na diff, to spada ko ko ten kosmos. Totalny diff na midzie jest. Ekko, a ten Xerath. Nie wiem, po co gra ten Graves, chyba pod gówno. <coughs> O Boże, patrzcie na Ekko, co robi. Ekko już się wyjebał. Dobra. Udało mi się. Widzowie, top tower leży. Dobra, na następnym puszu leży. Teraz nie mogę zabrać go. Co można woli całe? Dobra, i tak gram topa. Gram tego topa i G P K muszę... No kurwa, Shaco zamiast zrobić Drake'a idzie na topa. Czajcie to? Ten jebany Shaco. Wygrywa bota i jeszcze topa wygrywa ten Shaco. Obrzygady. Jak ja tej kurwa Shaco nienawidzę. Ekko, defnij topa! Ekko, co ty robisz? On na mida puszuje! Ty kurwo jebana na Ekko. Ja pierdolę, dobra, muszę teraz tak, pójść tego topa, ujebać G P K i towera na topie tier dwójkę. I potem pójść bota. Ale Ekko, Ekko powiem tak, Ekko totalnie gówno wpierdala. Największy gówno zjadł na Ekko. Niszczysz gościowi beczki, totalnie go stompujesz, co z tego? Bot Shaco. Top tower upadnie im.
Odsuń się tym trashem jebanym. Odsuńcie się! No i na pół golda podzielił Graves. No nie zdarzył, gość ma shutdown na Graves, chyba nie ja. Totalna lipa z tymi killami. Ta kurwa na Gravesie nic do gry nie wnosi. Tylko golda zabiera. <coughs> Jeszcze Ekko. Patrz sobie Ekko. Włazi prosto w te trapki od Shaco. Jak widać, najsztywniejsi teammateci z Płocka. Zamiast defować, to wolą pójść intować. Właśnie ta sobota. Są wszyscy w midzie, jak w topie. Tier dwójka na bocie. O, tepuje gość. Dwa tepeki? Co do kurwy, dwa tepeki lecą. Powiem tak, ja znam beczki G P K dzieciak, znam beczki. Tylko nie znam mojego tego teamku. Bo team of gówno jest. Zgadnijcie, kto przyjdzie w bota. Srako. No taka G P K. R K, G P, R K. R K Zrata, Shaco na bocie, a S nie żyje, patrzcie. S umarł na midzie. Co za szczochy. Ja sobie elegancko zabijam na bocie G P K, a mój team umiera. Dwa tepeki w ogóle spalili. Tepek Zrata i tepek tego. Nie, ten jest totalny choroszczak. Dobra.
Słaby ten Xerath jest. Barona zróbmy. A nawet tego mida po prostu zróbmy. Nie wiem, cokolwiek, no. Ludzie. Fucking choroszczak bez kitu. O Boże, już daje wizję, już kurwa snajpi. Skąd wiedzą, że to robimy? Snajperzy. Czekajcie na mnie, robię do bazy. Riftmakera kupuję. Dobra, sam to wyłożę dosłownie ten meczyk. Tutaj zabijam Rakana, zabijam Zeracika, a moi udacznicy, no, udają się do choroszczy. Dobra, wygrywamy albo G G I'm done. Graves, nie! Chuj z tym Gravesem, już padnie. Come Drake. Goście, bierzemy Drake'a za darmo tym, tym Ezrealkiem. Wchodzę! O, dodżuję wszystko! Widzowie, agent ze mnie choroszczański. Na spacji normalnie, dodżuję wszystko, wytańczył. Wchodzę w fighta, tańczę tak o, pyk, pyk, pyk. Ej, właśnie też potki nie użyłem w teamfighcie. Bez kitu, bez potki. Lecę na bota. Już nie Ameryki. Po prostu grompa wezmę. Jaki R T X się włączył? Weź wyłącz, o co chodzi? Z potką zabił? Pewnie bym zabił. Do Ligi Legend? O co chodzi, że... Nie rozumiem N G, to chuj ci chodzi.
Ale to też lepiej, bo jeżeli nie banują za
Czy mój team umiera właśnie solo?
No nie jest lepiej, bo ja gry kurwa straciłem, co ty mi pierdolisz?
potki.
Wypierdalaj, nie gadam z nim dzisiaj już.
Nie no, z czterech ulti jebałem, także nie.
Pyk, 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 pyk! O kurwa! Dlaczego?
My to przegraliśmy, mamon, właśnie.
No ale dlaczego?
Eko zabij chociaż. No nie, Eko za... Jedna autoatak. Eko połasił się. Jaki mój team jest chujowy, widzowie, to nawet nie wiecie. No ja mam bandę botów. dwa jedenaście bot, nie wiem, dwa jedenaście, tak, dwa jedenaście bot. Eko sam strollował siebie i Graves martwy.
Ale to też lepiej, bo jeżeli nie banują Xal'athothi.
No nie jest lepiej, bo ja gry kurwa straciłem, co ty mi pierdolisz? Wypierdalaj, nie gadam z nim dzisiaj już.
Napisałem im właśnie przepis na zwycięstwo, jak wygrać bardzo gierkę. Ja pójdę w bota, oni defują, nie wywalają się, ja grę kończę botem, zabijam G P K, zerata każdego. Ale nie, oni muszą walczyć, bo to są wojownicy. Co robi Graves? Idzie w blue buffa, zamiast po prostu barona defować. Wizja w Nashora po prostu ich dadzą. No zbekujcie po prostu! Nie, co robi ten Eko? Jacy oni są słabi. Stopujcie ich, to kończę gierkę na bocie. Powiem tak, G P K-owi się rączki trzęsą. A mój team, kurwa, zobacz, patrz, widzowie. Enemy robi recall do bazy darmowy. Kończę? Ej, kończy mogę. Enda, enda. Kończę to, widzowie. Łochudro jebany. Sram na ciebie. Wygrałem to sam. Widzowie, sam wygrałem to! Sam wygrałem! Bez kitu. Pyk, pyk, pyk. G G. Sam to wygrałem, widzowie.
Jebać mój team, jebać mój team, frajerów. Zasranych. Raz daję w tej grze reporty. Ten team to były totalne nieudasy. Wiecie to, widzowie? Sam grę wygrałem. Bez teammate'ów totalnie. Sam skończyłem split pushem, zabiłem G P K. E, jak to było? Jasper miał osiem killi, Mamon dwanaście, Tupson szesnaście. Zabiłem G P K, e, tego, Rakana, Shaco, Zaję i na końcu Zrata. Faktycznie. Bez kitu. I Nexusa. Gdzie oni są? No powiem tak, reportuję ich wszystkich. Totalne gówienka. Pyk, pyk. Nikt nie chciał pode mnie grać, musiałem sam sobie grę wygrać. To jest najgorsze, widzowie, najgorsze. Zapytałeś się tego, mam nie doświadczył? No bez kitu. Dosta- zostali wykierowani na masterze.